Czterej artystów cyrkowych z nadludzkimi zdolnościami muszą pokonać megalomańskiego pianistę, aby ocalić swojego dyrektora. W 1943 roku we Włoszech dyrektor cyrku Halfpenny zaprasza mieszkańców małego miasteczka na pokaz. Wewnątrz namiotu Cencio, który potrafi kontrolować owady, zachwyca publiczność świetliki i skorpionami. Następnie Mario prezentuje swoje magnetyczne zdolności ciała i wywołuje serdeczny śmiech u widzów. Chwilę później Fulvio, który jest pokryty włosami od stóp do głów, demonstruje swoją nadludzką siłę, wyrywając się z metalowej klatki i gięcąc karabin. Na koniec Matilde, która posługuje się mocą elektryczności, zapala kilka żarówek po prostu dotykając ich. Wtedy Cencio odwraca uwagę nastolatki muchą, która ginie, gdy dotyka jej skóry, sugerując, że każde żywe stworzenie, które ją dotyka, zostaje porażone prądem. Nagle niemieckie samoloty atakują, pozostawiając miasto w ruinie. Tymczasem w biurze rozsianym po szkicach futurystycznej technologii i wydarzeń, Irina budzi swojego narzeczonego Franzę, ponieważ nadszedł czas na jego występ. Mówi przygniecionemu mężczyźnie, żeby przestał się upijać eterycznymi oparami, ale on twierdzi, że potrzebuje ich do swoich snów i wizji. Nalega, że nie przestanie, dopóki nie znajdzie czterech osób posiadających nadnaturalne moce, ponieważ mogą być kluczem do wygranej w wojnie. Przez następne kilka dni karawana cyrku podróżuje przez włoską prowincję w drodze do Rzymu. Podczas noclegu na przedmieściach miasta, dyrektor mówi, że będą podróżować do Sycylii i wsiąść na statek do Nowego Jorku. Dodaje, że będzie potrzebował 300 lir od każdego z nich na dokumenty podróży. Fulvio sugeruje dołączenie do niemieckiego cyrku w Rzymie, ponieważ słyszał, że Franz, szesnastopalczasty pianista prowadzący przedstawienie, jest miłym człowiekiem. Jednak opiekun mówi, że nie może tego zrobić z powodu swojego pochodzenia etnicznego. Furiosus, Fulvio ripostuje, że w Ameryce nie będzie dla niego niczego z powodu jego wyglądu. Tymczasem Franz gra na fortepianie dla publiczności w Infamous Berlin Circus. Później tego wieczoru starszy mężczyzna dotyka Matildę, aby obudzić ją z koszmaru. Kiedy jej skóra go poraża, nastolatka powtarza, żeby nie dotykać jej, bo boi się zranić innych ludzi. Dyrektor zachęca jednak Matildę, aby oderwała się od przeszłości i zaakceptowała siebie. Ona jednak mówi, że nie może tego zrobić i dodaje, że boi się, że po dotarciu do Ameryki każdy pójdzie własną drogą. Starszy mężczyzna obiecuje, że będą trzymać się razem i nawet wojna nie jest w stanie ich rozdzielić. Następnego dnia czterej wykonawcy wręczają dyrektorowi po 300 lir, pokazując swoją zgodę na plan podróży do Nowego Jorku. Zanim odchodzi, starszy mężczyzna rzuca swój kapelusz na głowę Matilde. Tego wieczoru zaniepokojona nastolatka zastanawia się, czy dyrektor został aresztowany, ale Fulvio sądzi, że on wszystkich oszukał i uciekł z ich pieniędzmi. Więc przypomina trzem mężczyznom, którzy uratowali ich z trudnych sytuacji i umożliwili im zarabianie na życie przez cyrk. Ostatecznie Fulvio zgadza się poszukać starszego mężczyzny następnego dnia, ale udadzą się do Zirkus Berlin, jeśli go nie znajdą.
Tymczasem Franz pokazuje swojemu bratu Amonowi, wysoko postawionemu urzędnikowi, mężczyznę, który według niego jest jedną z czterech osób z jego wizji. Kiedy przytrzymany człowiek ginie w wypełnionym wodą hełmie, zawstydzony pianista chwyta metalową broń i okalecza głowę mężczyzny. Straciwszy cierpliwość z trzyletnią próbą znalezienia czterech osób, Eman każe Francowi wrócić do domu do Berlina. Więc szesnastopalczasty człowiek błaga o więcej czasu, ponieważ wierzy, że jeśli zawiedzie, Führer popełni samobójstwo. Ostatecznie Eman mówi, że da Francowi tydzień na przedstawienie czterech nadłudzi podczas jego ostatniego pokazu. Następnego dnia grupa wyrusza do miasta i natyka się na niemieckich żołnierzy, którzy rozkazują trzem mężczyznom wejść na ciężarówkę, zostawiając Matildę za sobą. Podczas podróży Cencio odwraca uwagę jednego z żołnierzy, aby Mario mógł skorzystać ze swoich magnetycznych mocy i ukraść karabin. Następnie, razem z Fulwiem, obezwładniają pozostałych uzbrojonych mężczyzn. Kiedy ciężarówka się zatrzymuje, wyskakują z pojazdu i uciekają na polanę, gdzie zostają zjednoczeni z nastolatką. Cencio upomina Matildę za odmowę użycia swoich mocy, aby ich uratować przed żołnierzami. W trakcie sprzeczki mężczyzna chwyta ją za ramiona i grozi, że ją pocałuje. Kiedy zostaje porażony prądem od jej ust, nazywa ją słabą pocałunkiem, a ich drobna kłótnia irytuje Fulwię. Owłosiony mężczyzna mówi, że idzie do Zirkus Berlin i mogą dołączyć, jeśli chcą. Chociaż dwaj towarzysze chcą dołączyć do Fulwie, Matilde decyduje się kontynuować poszukiwania dyrektora, na wypadek gdyby Niemcy go aresztowali. Więc Cencio zbiera świetliki do słoika, aby mogła używać ich jako źródła światła w nocy. Tego wieczoru dwóch żołnierzy zauważa przerażoną nastolatkę, a kiedy jeden z nich próbuje ją dotknąć, jej skóra poważnie go rani. Udaje jej się uciec do lasu, ale w końcu traci przytomność. Następnego dnia grupa kalekich rebeliantów, pod wodzą Il Gobo, Garbatego, znajduje Matildę. Mężczyzna rozkazuje swojemu pomocnikowi, Gambaletto, aby niósł jej nieprzytomne ciało, ale elektryczny wstrząs ich przeraża. Ostatecznie Il Gobo każe człowiekowi z kamiennymi rękoma wykonać zadanie i zabierają nastolatkę z powrotem do obozu. Tymczasem reszta grupy w końcu dociera do cyrku, gdzie podziwiają różnych wykonawców i zwierzęta ćwiczące przed przedstawieniem. Za kulisami Fulvio spotyka kobietę, która również jest pokryta futrem i zachęca go, aby zaakceptował swoje wygląd. Chwilę później asystent Franze wzywa trójkę do biura na przesłuchanie. Na początku pianista wybiera tylko Fulvię i Mario, więc Cencio prezentuje swoje moce, kontrolując karaczany, aby utworzyć symbol na podłodze. Później każdy z nich przygotowuje się do swoich nowych zadań jako wykonawcy cyrkowych w różny sposób. Fulvio uprawia miłość z owłosioną kobietą, Mario delektuje się winogronami, podczas gdy dwie kobiety pomagają mu się umyć, a Cencio znosi agresywne pocieranie swojego ciała przez panią. Nieświadomi tego, w forcie poniżej, mężczyzna wózkiem przewozi martwe ciała tych, którzy nie przeżyli eksperymentów Franze do krematorium. Wkrótce gęsty biały dym wypełnia pomieszczenia, powodując ich omdlenie. Tymczasem Matilde w końcu budzi się i spaceruje po obozie. Il Gobo wzywa ją, przedstawia się i pyta, jak robi swoje sztuczki z elektrycznością. Nastolatka zaniepokojona pyta, czy komuś zrobiła krzywdę i po potwierdzeniu, że ludzie, którzy ją dotknęli, są w porządku, wyjaśnia, że szuka dyrektora cyrku.
Garbaty mówi, że gdyby kiedykolwiek miał jej moc, pozwoliłoby mu to wyeliminować dużo więcej ich wrogów. Jednak Matilde mówi, że nigdy nie użyje swoich zdolności do zabijania ludzi. Kiedy nastolatka pyta, co dzieje się z więźniami, Il Gobo mówi, że są umieszczani w pociągach i zabierani do Niemiec celem egzekucji. Widząc zaniepokojony wyraz twarzy Matilde, Cesira zapewnia, że odnajdzie dyrektora cyrku. Chwilę później Garbaty obiecuje, że pomogą jej, jeśli pokaże mu swoje moce. Nastolatka odmawia, ponieważ nie uważa swoich zdolności za dar, ale za przekleństwo. Tymczasem Cencio budzi się wewnątrz szklanej klatki, do której oprawca nieustannie wrzuca pszczoły, ponieważ są jedynym owadem, którego się obawia. Na ścianie, odziany tylko w skórę Mario przykleja się do gigantycznego koła zębatego. W środku pomieszczenia naukowiec umieścił Fulwię w bloku lodu. Asystent informuje Franzę, że chociaż trzej mężczyźni są wyjątkowi, to prawdopodobnie nie są to osoby, których szukał. Obserwując przejeżdżające niemieckie ciężarówki w ramach przygotowań do planowanego ataku, rebelianci ukrywają się w drzewach. Jednak gdy Matilde dostrzega dyrektora cyrku w jednym z pojazdów, impulsywnie biegnie w jego stronę i woła jego imię. Gdy starszy mężczyzna dowiaduje się, że inni udali się do Zirkus Berlin, błaga nastolatkę, by odeszła i ostrzegła ich przyjaciół, ponieważ Franz jest mordercą. Jednak ona nalega na pozostanie i błaga żołnierzy, aby ją aresztowali. Tuż przed tym, jak mają strzelić do Matilde, pojawia się Cesira i rozprasza uzbrojonych mężczyzn. Następnie strzela do jednego oficera, a wkrótce reszta rebeliantów atakuje. Choć udaje im się obezwładnić większość żołnierzy, ciężarówka z dyrektorem cyrku odjeżdża. Tego wieczoru Il Gobo konfrontuje Matildę za jej nieustanne odmawianie użycia swoich mocy przeciwko Niemkom. W swoim gniewie uderza nastolatkę pałką, mając nadzieję, że zmusi ją do użycia zdolności w samoobronie. Pomimo fizycznego ataku, odmawia odpowiedzi, a w końcu wyjawia, że nie używa swoich mocy przeciwko innym ludziom, ponieważ przypadkowo zabiła swoją matkę i nigdy sobie tego nie wybaczyła. Pełen żalu i współczucia Garbaty każe Cesirze zabrać nastolatkę do Jednookiego. Później tego samego wieczoru Jednooki opowiada Matilde, jak Franz nigdy nie chciał być pianistą, ponieważ zawsze marzył o zostaniu żołnierzem tak jak jego brat. Jednak lekarze śmiali się z jego sześciorękich rąk podczas badania lekarskiego i powiedzieli, że nie będzie mógł służyć w wojsku. W związku z tym zaczął gromadzić wyjątkowych ludzi, aby stworzyć super drużynę na dar dla Führera. Następnie nastolatka dowiaduje się, że osoby, które Franz uważa za niegodne, są egzekwowane i martwi się o swoich przyjaciół. Tymczasem, będąc pod wpływem odurzającego eteru, w umyśle sześciorękiego człowieka pojawiają się nakładające się wizje. Widzi animowaną kobietę porażoną prądem, konie, pociąg, gigantyczne eksplozje, pluton egzekucyjny, sylwetki czterech obcych mu osób, których jeszcze nie odnalazł, oraz mężczyznę, którego uważa za Führera, popełniającego samobójstwo. Gdy dochodzi do siebie, znajduje się w kojcu wielbłądów, więc spieszy się z powrotem do swojego biura, aby namalować czterech nadłudzi przed cyrkiem. Następnego dnia Matilde przybywa do Zirkus Berlin, ale gdy pyta artystę, czy widział jej przyjaciół, wysoki rangą urzędnik goni ją za wtargnięcie. Wchodzi do fortu i udaje jej się uniknąć go w sali luster. Na niższym poziomie nastolatka ukrywa się w pokoju i widzi mężczyznę siedzącego na krześle. Nagle Franz podnosi głowę i odsłania urządzenie pod kocem. Następnie opłukuje Matildę delikatną mgłą trującej substancji, która usypia ją.
Kiedy traci przytomność, obłąkany mężczyzna kładzie żarówkę na jej ustach, aby potwierdzić, że posługuje się mocą elektryczną. Z celi trzech mężczyzn Fulvio wyczuwa zapach Matilde, a oni widzą, jak asystent Franze toczy nieprzytomną nastolatkę, uważając ją za zmarłą. Następnie pianista patrzy na swój szkic czterech nadłudzi i myśli, że wreszcie ich znalazł. Tego wieczoru wysoka rzymska społeczność tłoczy się na spektakl cyrku. Tymczasem żołnierze pędzą więźniów na pociąg zmierzający do Niemiec, w tym dyrektora cyrku. Tuż przed rozpoczęciem przedstawienia Eman witający się z feldmarszałkiem Kesselringiem. W swoim biurze Franz podekscytowany obiecuje Irinie, że w końcu poślubi ją, gdy wrócą do Berlina jako bohaterowie. Podczas spektaklu przedstawia czterech uwięzionych więźniów jako klucz do zapewnienia przyszłego sukcesu imperium. Trzej mężczyźni zdają sobie sprawę, że Matilde wciąż żyje, co jest dla nich ogromną ulgą. Nagle Franz sygnalizuje, aby tygrys wszedł do klatki nastolatki, mając nadzieję, że zmusi ją do użycia swoich mocy. Na polecenie przyjaciół Matilde zdejmuje rękawiczki, ale ze względu na przyjazne podejście zwierzęcia, przez chwilę udaje jej się kontrolować swoje moce i nie ranić tygrysa dotykiem. Rozgniewany Franz grozi Mario, że go zastrzeli, jeśli nie zabije zwierzęcia swoimi mocami. Zbuntowana nastolatka mówi, że nie może zabrać życia niewinnemu stworzeniu. Na szczęście tygrys oddaje mocz na uzbrojonego mężczyznę, a mokra podłoga sprawia, że się poślizguje, co wywołuje śmiech publiczności. Zawstydzony Franz, widząc rozczarowane spojrzenie brata, spieszy się za kulisami. Wtedy Cencio woła imię Matilde i mówi, że wygląda pięknie. Za kulisami asystent pyta pianistę, co powinni zrobić z więźniami, a on mówi, żeby spalić ich w krematorium. W swoim biurze wściekły mężczyzna podpala wszystkie swoje szkice. Tymczasem ogień zapala się w krematorium, a bojaźliwa czwórka próbuje znaleźć sposób na ucieczkę. Jednak siła Fulvie i magnetyzm Mario nie działają na ciężkie metalowe drzwi. Ostatecznie stresująca sytuacja powoduje, że moce Matilde gromadzą się w jej ciele. Dotyka więc drzwi i wybucha, powalając Franzę, który stoi po drugiej stronie. Później Cencio i nastolatka wskakują do ludzkiego działa i zostają wystrzelone na daleką odległość, by bezpiecznie uciec. W powietrzu para zagłębia się w głębokie spojrzenia i dzieli pocałunkiem. Tuż przed dogonieniem ich przez strażników Fulvio wypuszcza Mario w powietrze, by dołączył do przyjaciół. Wreszcie mając możliwość zemsty na asystencie Franze, owłosiony mężczyzna obezwładnia swojego oprawcę. Aby uciec, Fulvio prosi owłosioną kobietę o pomoc, więc pomaga mu uniknąć strażników i daje im trzy konie do użycia. Wewnątrz pociągu dyrektor cyrku używa sztuczki z manipulacją dłoni, aby rozbawić smutne dzieci. Tymczasem Eman konfrontuje swojego brata za ośmieszenie go. Mając dość maltretowania ze strony starszego brata, Franz obezwładnia go metalowym prętem i dusi go, aż ginie. W międzyczasie czwórka przyjaciół dogania pociąg na koniach. W biurze Franz przebiera się w mundur Emoune i używa noża, aby odciąć oba nadmiarowe palce. Później cieszy się z podziwu żołnierzy, to jedyna rzecz, której kiedykolwiek pragnął w życiu.
Następnie rozkazuje mężczyznom szukać zbiegów. Tuż przed wyjazdem Irina nalega, żeby też pojechać. Tymczasem przyjaciele przygotowują się na górze tunelu, zanim skoczą na pociąg. Podczas gdy Cencio ślizga się i trzyma się na skraju pociągu, pozostali trzej wpadają przez zawalający się dach i trafiają do wnętrza wagonu zawierającego wszystkich wysoko postawionych wojskowych. Próbują więc udawać, że są artystami cyrkowymi zatrudnionymi do ich zabawy. Na zewnątrz Cencio zdaje sobie sprawę, że na szczycie pociągu jest rój pszczół. W momencie, gdy uzbrojeni mężczyźni są gotowi strzelać do intruzów, Cencio wchodzi do wagonu, całkowicie przykryty pszczołami. Następnie, by uratować swoich przyjaciół, uwalnia owady na umundurowanych mężczyzn. Razem obezwładniają żołnierzy, kierując się do drzwi, a następnie wspinają się z powrotem na szczyt pociągu. Na następnej stacji pociąg się zatrzymuje, a Franz odwołuje się do swojego szkicu i mówi, że wszystko, co wyobraził sobie, się spełnia. Tymczasem przyjaciele otwierają drzwi wagonów i pomagają więźniom wyjść. Zostają zjednoczeni z dyrektorem cyrku, ale nagle ludzie Franze ostrzeliwują więźniów. Obłąkany mężczyzna obiecuje wspaniałe życie nastolatce, jeśli się zgodzi, ale ona zamiast tego poraża prądem innego żołnierza. Gdy jeden z mężczyzn ma zamiar strzelić do niej, dyrektor interweniuje i oboje znika w obłoku dymu. Nagle Il Gobo i jego ludzie atakują, rzucając koktajle Mołotowa w kierunku żołnierzy. Przerażony o życie Franz ucieka i chowa się za czołgiem. W drzewach Matilde widzi, że dyrektor został śmiertelnie ranny. Jeden z wagonów pociągu oświetla się płomieniami, więc Cencio używa roju owadów, aby ugasić pożar. Zanim umiera, dyrektor mówi nastolatce, że nigdy nie powinna się niczego bać. Widzi, że żołnierze stopniowo otaczają pociąg i pokonują rebeliantów. Wtedy całe jej ciało rozbłyska nagromadzonym elektrycznością. W momencie, gdy żołnierze mają otoczonych rebeliantów i więźniów, pojawia się Matilde, a wokół niej tworzy się ognista chmura. Nagle absorbuje energię i używa jej do eliminacji wszystkich niemieckich żołnierzy, a pechowa Irina staje się ofiarą uboczną. Chwilę później Franz znajduje swoją narzeczoną, ale jej ciało rozpada się na popiół, gdy ją dotyka. Rozumie, że zawsze był tym człowiekiem ze swoich wizji, który popełnił samobójstwo, więc kieruje broń na siebie i naciska spust. Cencio kładzie swoją kurtkę na nagiej Matilde, a on drgnie, gdy próbuje go dotknąć. Ku zaskoczeniu wszystkich, wreszcie jest w stanie kontrolować swoje moce i czterej przyjaciele przytulają się. Podczas gdy rebelianci pomagają więźniom z pociągu, Il Gobo i nastolatka wymieniają spojrzenia wdzięczności. Matilde widzi chłopca w kapeluszu dyrektora cyrku i uśmiecha się. Gdy przyjaciele odchodzą w stronę wschodu słońca, Cencio i nastolatka wymieniają wiele pocałunków, wdzięczni, że wreszcie mogą się trzymać za ręce.